Hej, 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 pozdrowienia z trzeciego odcinka. Właśnie lecę do Nicei. Z Nicei, z dworca właśnie jadę do Monako odebrać pakiet na jutrzejszy bieg. Pozdrowienia z promenady Anglików. E, ja robię ostatni rozruch przed e, jutrzejszymi zawodami. E, taką luźną trójeczkę z jakimiś przebieżkami. E, miejsce jest mega urokliwe, mimo że jest trochę deszczowo, to wygląda naprawdę, naprawdę super. Pozdrowienia, ja już w drodze na start. A, oczywiście jak zwykle jest lekki, lekki stresik, a jak to wiadomo w nowym miejscu, choć zawsze przed zawodami jest lekki stres, a, ale on pobudza i, i zobaczymy, jak będzie. Jeśli chodzi o wynik, mm, chciałbym poprawić swoją życiówkę. Em, Z biegu świętojańskiego jest to trzydzieści siedem pięćdziesiąt, czy tam czterdzieści osiem, ale trasa była o sto metrów e, za krótka. A więc na tą życiówkę tak patrzę z przymrużeniem oka. Chciałbym złamać trzydzieści osiem minut. Zobaczymy. Biegi na pięć kilometrów na parkrunie pokazywały, że może to być ciężkie, ale zobaczymy. Jestem dobrej myśli, dam z siebie wszystko i zobaczymy. Cześć, już wysiedliśmy z pociągu i idziemy w dro-, e, na start. Dużo ludzi. O, już, już widać port. A tak się prezentuje Expo. Tu mamy metę. A tak wygląda finish.
Mais alors, euh, non.
Attention parce que troisième poteau, ça veut dire que ça arrive.
Krótki rozruch przed startem, rozgrzewka.
Ladies and gentlemen,
Zazwyczaj staram się pobiegać pięć minut.
c'est le moment de faire du bruit. Alors attention, je vous dis, nous avons des champions du monde, nous avons des champions d'Europe.
Trochę sprawności i będę gotowy do startu.
Le public de Monaco, est-ce qu'il est là? Est-ce qu'on est prêt à faire du bruit? Ladies and gentlemen, we are almost ready.
A tam obok biegnie pierwsza osoba. Chyba na pięć kilometrów.
I can hear anything. Est-ce que vous êtes là? On n'entend rien du tout, le public. Voilà.
Oddaję rzeczy do depozytu i lecimy.
La troisième le t-shirt monégasque. Alors attention, bien
Ja już po starcie. Kurczę, niesamowite miejsce. Biega się fantastycznie. Co prawda na trasie jest trochę podbiegów. Eee, piękne widoki. Eee, ten bieg e, tunelem, wow. Eee, czas. Eee, pobiegłem o trzysta pięćdziesiąt metrów więcej. Według zegarka tempo było trzy czterdzieści dwa. Eee, więc to chyba dało chyba czas koło trzydziestu siedmiu e, minut, ale e, według czasu oficjalnego trzydzieści osiem dziesięć. E, tak biegłem z wyczuciem. E, druga część była naprawdę ciężka, bo te podbiegi troszkę bardziej wchodziły, ale no naprawdę biegło się rewelacyjnie. I naprawdę fajne samopoczucie. E, i jestem mega zadowolony.
Hej, hej. Ja dzień po zawodach. Dzisiaj robię sobie spokojne bieganko po promenadzie Anglików. Pięknie to wygląda. Świeci słoneczko. Naprawdę jest pięknie. Jestem mega zadowolony po wczorajszym biegu. Biegło mi się naprawdę super. Mimo że czas teoretycznie gorszy od tego z Gdyni. Pobiegłem szybciej. Tam było sto pięćdziesiąt metrów za mało, a tutaj było sto pięćdziesiąt metrów za dużo. Się wyrównało. E, ale no pobiegłem to szybciej. Wtedy miałem o wiele słabsze tempo. E, I no, biegło się cudownie. E, biegłem równo. Może tam dziewiąty kilometr mi się wydaje, że miałem trochę słabszy, ale całość naprawdę e, była moc i biegło się super. A jeszcze z ciekawostek, to właśnie tutaj odbywał się bardzo znany e, Ironman, właśnie w Nicei. A w tym roku po raz pierwszy były też Mistrzostwa Świata właśnie tutaj. E, Ironman stwierdził, że tak jak zwykle Mistrzostwa Świata na pełnym dystansie od samego początku były na Hawajach. Tak e, w tym, w zeszłym roku postanowiono e, rozdzielić, że kobiety i mężczyźni startują osobno. I raz jeden wyścig się odbywa w Nicei, czyli w zeszłym roku panowie startowali w Nicei, a panie e, e, na Hawajach, a w tym roku będzie odwrotnie. I właśnie mniej więcej tu e, był start. E, może mnie ktoś poprawi, ale mniej więcej tu był start. A tam chyba była strefa zmian. E, tak. No i jechali w górę. Była ciężka trasa, e, ciężka trasa rowerowa, a potem trasa maratonu wiodła po promenadzie Anglików, czyli jakby w drodze na lotnisko. E, to jest taka główna droga. E, bardzo fajne, klimatyczne miejsce. No właśnie, no tutaj mamy, tu już się zaczyna ta promenada Anglików, ale start chyba był kawałek, kawałek dalej. E, więc fajna trasa, bo dużo ludzi e, kibicowało, widziałem na, na filmach. No i klimatycznie. I właśnie, a, i też z ciekawostek, był taki film Ze wszystkich sił, gdzie niepełnosprawny e, chłopak wraz ze swoim ojcem kończy właśnie Ironmana. E, I właśnie startują tutaj w Nicei. E, naprawdę wzruszający film. Miałem łzy na końcu. E, naprawdę warto obejrzeć ze wszystkich sił.
E, także zaliczam kolejne marzenie, bo, bo zawsze chciałem pobiegać po promenadzie Anglików. E, kiedyś właśnie widziałem e, zdjęcie i teraz jak oglądałem tego Ironmana e, w Nicei, e, to też widziałem, kurczę, ta promenada tak pięknie wygląda. Cieszę się, że w końcu mogę tu pobiec o poranku w słoneczku. No, jest pięknie. Jakie plany teraz? E, na pewno najważniejszy jest dla mnie maraton. Skupiam się teraz na przygotowaniach do maratonu. Cieszę się, że ta dyszka dobrze wysz-, wyszła. To pokazuje, że mam tą szybkość. Będzie mi się dobrze biegało. E, e, treningi do, do maratonu, później szybkie odcinki. E, to wszystko na pewno ułatwi mi e, te przygotowania, że ta baza szybkościowa jest. No i zobaczymy. Najważniejsze jest właśnie maraton, złamać te trzy godziny. Jeszcze jak komuś to się spodobało, to e, na początku listopada jest maraton właśnie z Nicei do Cannes. Biegnie się właśnie, tutaj się zaczyna e, tą promenadą e, i biegnie się aż do Cannes. E, jest też bieg na dwadzieścia kilometrów i są też sztafety, że można e, e, półmaraton e, sobie strzelić e, z drugą osobą. Że jedna osoba biegnie do połowy i drugą połowę maratonu druga osoba. Też e, ciekawe.